Jak zarabiać około trzech tysięcy złotych miesięcznie. Dowiesz się, jaka jest moja prosta metoda na zarabianie pieniędzy przez internet.
Opukiwania, to ja dzień za dniem będę się zbliżać do tej wolności finansowej, której pragnę. I jak, wiesz co, staram się nie, jakby nie używać jakichś takich bardzo radykalnych stwierdzeń, ale z mojego doświadczenia pracy samej ze sobą, bo to jest pierwszy krok zawsze, wiesz, do tego, żeby móc komuś powiedzieć, że słuchaj, to tak działa, nie? Więc z mojego własnego doświadczenia i pracy z innymi osobami naprawdę mam przekonanie graniczące z pewnością, że każdy z nas, pracując nad swoimi przekonaniami, pracując nad swoim mindsetem, pracując nad tym, co ja myślę, że jest prawdą, co jest możliwe i dostępne dla mnie, jest w stanie poprawić radykalnie swoją sytuację finansową. Metoda opukiwania będzie narzędziem takim pierwszym, darmowym, po prostu prostym do zastosowania, które na pewno złagodzi te ograniczające przekonania, te emocje negatywne, ten lęk wokół, wokół pieniędzy na sto procent.
No właśnie, bo powiedziałaś, że najpierw sobie trochę odblokowujemy to słownie, czyli mówimy, hej, to jest jakieś moje przekonanie, ono niekoniecznie jest prawdą, to jest jakaś moja opinia, jakaś moja rzeczywistość i jakby rozumowo sobie to tłumaczymy, ale też wiem z doświadczenia swojego małego i też słuchając różnych ludzi, w tym ciebie, że no właśnie, nie wystarczy sobie powiedzieć i, i, i od razu w to uwierzymy, bo te blokady są głębiej w nas, są gdzieś zakorzenione w naszej podświadomości i dlatego warto znaleźć takie narzędzia, które nam będą służyć, bo tak jak wiesz, ja korzystając z warsztatów Lacey, jakby mm, bardzo, bardzo lubię um, używać właśnie jej metody, która jest y, oparta na hipnozie. Hipnozie. Też nie chcę znowu tutaj strzelić hipnoza i wahadełka i w ogóle odpływam. Po prostu na medytacji, w której ja w stanie dużego relaksu rzeczywiście łączę się poniekąd z tymi przekonaniami.
Mhm.
Już jestem bardzo ciekawa, jak to brzmi na nagraniu. Um, ale <laughs> tak, jest to, jest to po prostu taka forma rzeczywiście dialogu ze sobą na takim poziomie bez oceny i, i na zupełnie głębszym levelu, że tak powiem. Natomiast wierzę w to, że dla każdego inna metoda może się sprawdzić, bo jesteśmy totalnie różni.
Tak, właśnie.
Dlatego powiedz mi, o tym mówiłyśmy zresztą przy naszym pierwszym nagraniu w kontekście metody opukiwania, ale myślę, że to jest rzecz, um, którą warto powtórzyć, bo ja, mimo że byłam częścią tej rozmowy, to nie pamiętam dużej części tego, co ty mówiłaś.
Mhm.
Co więcej, pamiętam jak w czasach, nie lubię mówić w czasach pandemii, bo czasy pandemii są jak najbardziej prawdziwe, ale w czasach większej izolacji yy, rozmawiałyśmy i ty poradziłaś mi w pewnej kwestii skorzystać z metody opukiwania i ja nie chcę tutaj za bardzo yy, <laughs> gloryfikować tego. Może to jest taka